Witam Was, drodzy widzowie. Chciałem Wam jedną rzecz powiedzieć, ponieważ jakby to ująć krótko, trochę mi się niedobrze robi od tego wszystkiego, co się dzieje na YouTubie, na tych wszystkich TikTokach i w ogóle tym wszystkim, gdzie każdy, kto nagrywa filmiki i już gdzieś tam trochę tych subskrypcji ma, to od razu wchodzą te współprace i tak jak jakiś obiektywizm gdzieś tam na początku jest, to później znika totalnie. Już jest tylko sponsoring i mówienie tego, co trzeba mówić, żeby kasa się zgadzała, a praca lżejsza była. W pewnym sensie to rozumiem, bo wiadomo, no, nikomu w tej branży, w której ja siedzę, na pewno też nie chce się siedzieć całe życie. Z drugiej strony stworzyć coś samemu jest może trudniej niż reklamować cudze rzeczy, które już istnieją i zachwalać je, jakie one nie są super wspaniałe, lub nimi też handlować. Więc no, mi to ciąży, szczerze mówiąc. I postanowiłem, drodzy widzowie, że na tym kanale nie będę brał żadnych współprac. Nie będę pokazywał produktów, które ktoś mi wyśle lub da i będzie chciał, żebym to pokazał w moich filmach. Nie będę tego robił. Na moich filmach, drodzy widzowie, będę pokazywał produkty, które używam, narzędzia, które używam. Jeżeli coś mi nie będzie pasować, to raczej tego nie zobaczycie, bo pracuję na produktach, które mi pasują. Zresztą już widzieliście, jak jakiś produkt mi pasuje, to go pokażę. Jest ok. Czy z takiej, czy siakiej firmy. Nikt do tego momentu jeszcze nie miałem żadnej współpracy, żadnej nie wziąłem z ofert, które miałem, więc chcę wytrwać w tym postanowieniu i jeżeli coś wam będę pokazywał lub na czymś robił, to nie chcę mieć za sobą kogoś, kto będzie mnie pod jakimś względem naciskał, lub nie chcę mieć też żadnego konfliktu interesów, a mianowicie no bo jak można, nie wiem, mówić o czymś, ale mieć profity z jakiejś firmy i być niezależny, no to się gryzie, no. Żeby być wolnym i niezależnym, to nie można czerpać pieniędzy z jakiejśkolwiek korporacji, firmy.
produkującej chemię, narzędzia, no nie idzie. No bo albo jesteś niezależny, albo czerpiesz fundusze od kogoś i dla tego kogoś robisz to, co on chce, żebyś robił. Ja chcę być wolny, bardzo lubię to i bardzo to sobie cenię, mimo tego, że na tym stracę dużo, ale mi to tito, bo nie tylko z pieniędzy świat jest zbudowany, a ja chcę być wolny i chcę wam mówić to, co myślę i jak uważam, szczerze, a nie tak jak presja finansowa będzie mi nakazywać. A jak widzę już tych wszystkich takich, którzy naprawdę za grosze się sprzedają i reklamują produkty, które no ale wypromować trzeba. No nie, no mi po prostu mi to nie leży. Także tutaj będzie tak, jak będzie. Pewnie kanał też się będzie wolniej rozwijał, ale no trudno. Cena prawdy i wolności jest jaka jest. Także drodzy widzowie, bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. Życzę zdrówka i wszystkiego dobrego. I do następnego.